I'm back!
Wyścig.
Qui-Gon. I'll do my best.
No to powodzenia, chłopie, wygraj ten wyścig, trzymam za ciebie kciuki. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Star Wars Episode 1 Phantom Menace i bez zbędnego przedłużenia jedziemy dalej oczywiście do kolejnych tych etapów, którymi się tutaj dzieje. O ile pamiętam, chyba w ostatnim odcinku mieliśmy kroczyć za Anakinem do miejsca, gdzie tego statku, gdzie już oczywiście zebraliśmy wszystko. O kurde, coś się zablokowało! Ktoś tu chyba coś zablokował. A to ktoś za jeden? Co ty masz za przerośniętą czerwoną twarz czy coś? Za bardzo się chyba opaliłeś na tym słońcu. Zwłaszcza teraz, jak się to dzieje. Bo to widać. O kurde! Zjeżdżaj mi stąd. Dobra, dobra, dobra. I co ja mam teraz tutaj zrobić? A! Kurde, bo ja nie wiem co. O, co się stało? Co to się stało? Widzieliście to? A dlaczego wy mnie atakujecie? Spadać. Najgorsze, że nie tylko tego mam, ale mam także i jego. O Jezu. Mam pomysł, jak to zrobić, bo chyba wiem, co tu trzeba ten. Bo ktoś mi powiedział w tym, jeden z widzów, żebym z nim z tym czerwonym nie walczył, ponieważ on będzie później ważny. Tylko jak mam tam teraz przeskoczyć? Ja nie mam zielonego pojęcia. A teraz to ja się zablokowałem jeszcze. A dobra, dobra, przebiłem się, dobra. Bo mi powiedziano, żebym z nim nie walczył, ponieważ on później będzie jeszcze ważny w pretekście oczywiście dalszej walki. Także Anakin! Ej, co jest? Spadaj stąd! Mam nadzieję, że on mi tu nie padł. Chodź mi tu. Odpalajcie mi to i lecimy po prostu do góry. Spadaj! Spadaj, spadaj, kurde, spadaj!
Qui-Gon! Help me! Help!
No, <laughs> ja chcę już tam wskoczyć, a nie... O! O właśnie, no on będzie mnie tutaj walił, bez przerwy, kurde, będzie tak ziu, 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 czy coś w tym stylu. Zresztą i tak on ma tak opaloną twarz, że Boże. Dobra, Qui-Gon, wskakuj, nie wiem jakim cudem, ale chyba dostałeś wielki wir prosto do tego i odlatujemy stąd, odlatujemy z tej całej, tego. On tam rękami wymachiwał, że no ty wdzięczny jeden, ty musiałeś mnie odleczyć, już się praktycznie miałem. <laughs> No ale takie tam. I widzę, że chyba się skończył mniej więcej poziom, więc no szybko dosyć. Dlatego myślę, że jeszcze zrobimy oczywiście następny poziom. Coruscant.
I'm relieved we've reached Coruscant safely. Now we need only find Senator Palpatine.
Your Highness, Obi-Wan and I must present Anakin to the Jedi Council.
Very well. Captain Panaka and I will be quite safe, I'm sure. It's only a short air taxi ride to the Senate. Thank you for your help. May the Force be with you.
Take care, Your Highness. May the Force be with you. Come along, Anakin. Your destiny awaits.
Welcome to Coruscant, Your Highness. Please allow me to show you to your air taxi.
No spoko. O, <laughs> proszę. Sterujemy już trzecią postacią. To już chyba właśnie ten cały kapitan Panaka, czy jak on się tam nazywa. A fajnie, mamy następne te postacie. Dobra, ja tutaj się trochę pokręcę, bo może akurat będą jakieś te bronie albo coś, które się mogą ewentualnie później przydać. O, tak jak na przykład teraz. Często to jest używane i zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Powiem wam tak, że ten niby miesiąc nie nagrywania, ale właśnie dobrze mi to zrobiło, bo teraz mam takie żywsze, trochę nowsze siły. Myślę, że mogę po prostu to na tym zyskać. O, co tu się dzieje? Chodź mi tu. Dobra, ja chyba ciebie muszę rozwalić. Dlatego szybko to zrobimy i no zajmiemy się resztą. Chodź, chodź. Nie wiem, czy to pomoże. A, dobra, pomogło. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. To nie ma problemu. Dobra.
I've got her!
A, chyba... A, was też muszę rozwalić.
We must find a way to escape this platform.
Musimy uciec? Dobra, no to chodź tutaj chyba.
Welcome to Coruscant. Would you like to go to the tourist center?
Tak, proszę.
Yes, please.
Very good, sir. Please keep your arms and legs in the transport at all times.
Trzymać ręce i nogi podczas transportu? Niby na czym praktycznie? My tu się unosimy nad powietrzem. Nie ma tu żadnych ścian, znaczy ściany są, ale nie ma sufitu, więc <laughs> raczej byśmy stąd nie wylecieli. Ale no cóż, tak to się dzieje. Dobra, otwierajcie mi tu drzwi.
Think it is safe to proceed?
Chyba tak. A z tobą mogę pogadać? Nie, nie mogę. Dobra, to gdzie by tutaj iść? Chyba jesteśmy w jakimś biurze, mi się wydaje.
Welcome to Coruscant. How may I help you?
Jesteśmy atakowani, musimy wezwać posiłki.
We're being attacked. You must call the guards.
I'm sure it must have been a misunderstanding, sir.
To nie jest nieporozumienie. Musimy wezwać posiłki teraz.
It was not a misunderstanding. Call the guards now.
I'm sorry, sir, but the comm units in this building are for authorized use only.
To chociaż powiedz, jak się dostać do Senatu.
Then can you tell us how to reach the Senate?
Well, the city tour stops at the Senate chamber. They also take one of Coruscant's famous air taxis.
A gdzie jest ta cała podróż?
Where do we take the tour?
Wycieczka inaczej.
You may catch the city tour through the door to the left. You'd better hurry, the tickets sell out very fast.
Dziękuję.
Thank you.
Enjoy your stay.
No dobra, no to musimy w takim razie znaleźć te jakieś bilety, żebyśmy mogli po prostu się dostać. Wydaje mi się, że tak jak w normalnych czasach pewnie ktoś nam tu będzie chciał sprzedać albo coś, ale nie za... O, słyszałem to! Spadaj mi stąd, bo właśnie dostałeś. Nie macie tu, czyli muszę ich rozwalać na szczęście.
I'm not hurt.
No dobrze.
The laser blast
Greetings, citizen. I am in a bit of a dilemma. I was wondering if perhaps you could help me.
Tak, jak mogę ci pomóc?
Yes, how can we help?
I have purchased 2 tickets for the city tour, but I have important business on Alderaan and must leave at once. I was hoping that I could sell them to you.
Ile prosisz o sprzedanie?
How much are you asking?
How about 50 Republic credits each? That's half what I paid for them.
100 kredytów republikańskich, okej. Ja mogę zaoferować tylko elektryczne lornetkę. One są warte więcej niż bilety, jestem pewny.
I can only offer these electrobinoculars. They are worth far more than the tickets, I can assure you.
Electrobinoculars? Ah, I'm sorry, but I have no use for those. Perhaps you could sell them to someone else to get credits.
Tak, to brzmi jak dobry plan.
Yes, that sounds like a good plan.
I look forward to seeing you again.
No to musimy sprzedać, żeby mieć 100 tych, 100 właśnie kredytów, żeby zdobyć oczywiście te bilety.
Hello, friend. Can I help you?
Oczywiście, próbuję sprzedać swoje elektrolornetkę.
I'm trying to sell these electrobinoculars.
They appear to be in good order. They aren't stolen, are they?
Nie, no co ty, ja już wziąłem ze śmietnika. Nie, to są legalnym, jestem legalnym właścicielem tych, jestem pewny.
No, I am the legal owner of these electrobinoculars, I assure you.
Well, in that case, I'm willing to offer 100 Republic credits for the pair. Does that sound reasonable?
Tak, dziękuję. Mam nadzieję, że będzie ten.
Yes, thank you. I hope you enjoy these.
No i super, mamy. Szybciutko to poszło. Tak szybko do niego wracamy oczywiście. Będziesz miał swoje 100 właśnie.
Hello again. Have you acquired some credits?
Oczywiście. Masz dalej te bilety na podróż?
Do you still have those city tour tickets?
Why, yes, I do. The tickets were 200 Republic credits, if memory serves.
Twoja pamięć się myli właściwie. Myślę, że jesteś w błędzie. Nagroda była na 100 republikańskich kredytów za każdy bilet.
I think you are mistaken. The price was 100 Republic credits for both tickets.
Oh, my mistake. Here you go.
Dziękuję.
Here you go. Enjoy the tour.
No, ale przynajmniej się zdarzyło to, że przyznał, że akurat ten troszeczkę miał głupostwo.
How are we going to reach the Senate chamber?
Jakoś żegnamy się tu. O, tu będzie apteczka, super. Ale ona teraz jej nie wezmę właśnie, bo oni we mnie tu strzelają. I teraz będę mógł sobie wziąć spokojnie i teraz siup. O, czy ja słyszałem jeszcze jednego? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty, kurde, jesteś? Tu! Spadaj, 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 spadaj. Dobrze. O, ten gościu został zabity, super.
I will survive.
Jeszcze przetrwam. I dobra, gdzie teraz iść? Chyba tu.
We need to find another way to the Senate chamber.
Nie. Gdzieś muszę teraz iść, żeby po prostu ten, dostać się. Tylko właśnie nie wiem gdzie. Tutaj? Tu chyba, dobra. Ja mam przygotowaną broń na wszelki wypadek, żeby nie było.
How are we going to reach the Senate chamber?
O, dobra. Chcę z tobą pogadać.
Please, I don't deserve to die.
A.
Put away your weapons.
Zawsze zapominam, żeby ten, chować.
Welcome to Coruscant City Tours.
Spieszymy się. Oto wasze bilety.
We're in a hurry.
Nasze właściwie.
Here are our tickets.
Thank you, sir. Enjoy the tour.
Ja taki jestem, że ten. Nie nagrywało się praktycznie miesiąc i co? Właśnie taki efekt. O. Wiedziałem, że on będzie tu strzelał. Tak, padaj, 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 padaj. Dobrze, bardzo dobrze. Ty padłeś, ale myślę, że chyba wiem, jak tu się dostać. Tylko teraz muszę to jakoś popchnąć. O.
I'm not hurt. The laser blast just grazed my shoulder.
Nie wiem, czy to... Dobra, to muszę popchnąć i chyba musimy się tu gdzieś dostać. A skoro tak o tym będzie pchania, to muszę przyznać, że ten...
I'm not jumping down there.
Oczywiście, że nie skoczysz, bo się boisz wysokości. Ale to jest normalne wśród tych królowych. O, tutaj muszę się dostać, dobra. Powiem tak, że miesiąc nie nagrywałem tylko tak na szybko, dlatego że miałem ważniejsze sprawy na głowie i niestety nie mogłem.
We have to get out of here.
Dobra, o, tutaj jest apteczka, super, bardzo dobrze się przyda. I czekajcie, sobie zapiszę na wszelki wypadek. Okej, wracam z powrotem. Musiałem sobie zapisać na wszelki wypadek, żebym nie miał po prostu problemów.
We must hurry.
Dobra, i tu teraz muszę kliknąć i idziemy dalej. Mówię, miałem po prostu ważniejsze sprawy na głowie i po prostu nie mogłem. Ale wracam teraz i z nowymi siłami, mam nadzieję, i z troszeczkę takim lepszym rygorem po prostu pod nagrywanie, że szybciej może to pójdzie, może lepiej. Zobaczymy jeszcze. Tak czy siak na razie tutaj muszę jakoś to dojść do tego, bo oczywiście będzie dużo problemów pewnie. A, nie mogę chyba tak Co?
You'll never get out of here alive!
Co? Co? Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Help!
O kurde, oni cię porywają! To szybko, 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 muszę teraz tylko to wziąć. Ale teraz będę miał długi chyba ten. Będę miał bardzo długi manewr, żeby ten. Słyszę, jak strzelają, ale nic na to nie poradzę. Muszę na razie tylko tak pchać, że takie pchamy, pchamy, pchamy. <laughs> O Boże. Tylko... Wejdź tu. Kurde, ja muszę... A! Utknąłem! <laughs> Takie a. Dobra, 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 jeszcze tu pokombinujemy. Bo ja muszę to jakoś dopchać, tylko nie wiem jak. Dobra, chyba tu inaczej nie dopcham się. Nie mówcie mi, że ja musiałem to... Nie. No nie, muszę lecieć inaczej. Najgorsze, że ja tutaj nie skoczę. A czekajcie, czy mogłem się tutaj dostać z drugiej strony? Nie, nie mogę. Czekajcie! W co? Dlaczego mi się od razu to nie pokazało, że jest druga skrzynka? A ja się tutaj męczę z tą pierwszą praktycznie i nie mogłem się nic dostać. Lol. Nic nie rozumiem po prostu. Dobra. A, muszę schować broń.
Znaczy schować, że zamienić ją oczywiście, bo to nie o taką broń mi chodziło. I wiem, że pewnie będę takie bzdury wygadywał teraz, ale miesiąc nagrywania robi swoje niestety, moi drodzy. Dobra, teraz tutaj na spokojnie tu dopchamy, spróbujemy. Oho, bo chyba tu muszę skoczyć i dostać się dalej, dobra. I gdzie teraz mam iść? Stamtąd przybyłem. Dobra. Tu nie wejdę, to chyba tu muszę. Przycisk jakiś zrobimy. Kapitan Panaka panicznie bojący się nie wiadomo czego, teraz będzie czekał. A, platforma przybyła, dobra. Chcę skoczyć! Wracaj mi tu! Wracaj mi tu! Wracaj mi tu, ty cholero! O właśnie. Widzieliście tą gnidę? Już chciała mi uciec, że nie dostarczę cię w to miejsce! Odpuść sobie! <laughs> O Boże, też Boże. O. A ty co? Jesteś pomocnikiem. A w sumie, czy mógłbym ich tak zabić zwykłym odepchnięciem? Spróbujmy. A, ja nie mam odepchnięcia. Muszę niestety strzelać tylko. Spadaj, spadaj, padaj. O! Uciekasz mi tu, tak? Nie ma ty. A wiem, że jest jeszcze jeden tutaj, tylko gdzieś, o właśnie. On się tu będzie chował. Padaj. Gdzie ty jesteś, cholero? Tak, będę tak teraz mówił spokojnie, bo chcę go chociaż dorwać, bo ja wiem, że on będzie mnie lał. Padaj, padaj, padaj. Padaj, powiedziałem padaj. Bo ja zaraz sam padnę. Lol. Za dużo razy lol powtarzam. Wracają nawyki stare. No i widzicie tą gnidę? No i właśnie padłem. Widzimy się, jak już tam będę. Okej, wracam z powrotem, ale okazało się, że akurat już minął ten czas, żeby zrobić odcinek, dlatego ja już się na ten moment z wami pożegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!